Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku chciałem poinformować Was, że jest taki, no można powiedzieć, mini konkursik, na którym można wygrać seedsa do Bone Blossom, Sugar Apple, Emberly, takiego, dinozaura, tego, tego, tego i Cooked Owl. A co trzeba zrobić, żeby wygrać? Subskrypcja, like tego filmu oraz na mojego Gmaila, który będzie w opisie. Musicie wysłać swój nick do Robloxa. Wtedy wam wyślę, jak będzie oczywiście trading system, oczywiście jutro już będzie, no, prawdopodobnie. I wtedy wam wyślę Bone Blossom, Sugar Apple, Emberly. Oczywiście dla jednej osoby Bone Blossom, dla jednej osoby Sugar Apple, aby nie było, że wszystkie dostaną to i to. No wiecie, <laughs> to by było złe. Każdy by patrzył, jak ktoś dostaje. To by było smutne. No. Ale wracając. Możecie to dostać. I to totalnie za darmo. Nawet tutaj chowam. I po prostu czekam na Gmaila. Albo kilka Gmailów nawet. No i mam nadzieję, że trzymacie się dobrze, że nie macie żadnych chorób w tych wakacjach. A jeśli macie, to wam współczuję, bo ja nie mam. Jeszcze. I mam nadzieję, że tak zostanie. Tak. No i no. Mogę już znikać. Nara.